Witajcie kochani, dzisiaj taki troszeczkę nietypowy filmik, ponieważ to jest filmik, którego już ja bardzo dawno nie robiłam, a mianowicie chciałabym Wam polecić kilka nowych kanałów, nowych jak nowych, takich, które po prostu odkryłam w ostatnim czasie i które uwielbiam oglądać i myślę, że są takim małym powiewem świeżości i mam nadzieję, że Wam też się spodobają. Pierwszy jest to kanał dwóch dziewczyn. Kanał nazywa się, żebym nie przekręciła, Love and Great Shoes. To jest kanał Kasi i Justyny. Obie są przepiękne. Kasia w ogóle wygląda jak taka blond wersja Vanessy Paradis dla mnie. Miejscami troszeczkę podobna jest też do sióstr Olsen. Dziewczyny mają fajny styl. Kasia jest tak bardziej w stronę mody, natomiast Justyna zauważyłam bardziej w stronę makijażu. Tak więc uzupełniają się, naprawdę prowadzą swój kanał bardzo profesjonalnie, bardzo fajnie. Mają też bloga i chyba od bloga tak naprawdę wszystko się zaczęło, który też jest opatrzony fantastycznymi, profesjonalnymi zdjęciami. Oba te miejsca strasznie mi się podobają i na pewno będę tam zaglądać, bo już teraz zaglądam tam z wielką ochotą i <laughs> bardzo często. Następna jest Kornelia, czyli Kornela 55. Kornelia jest osobą, która mieszka w Anglii, na wyspach, tam studiuje i pracuje i nagrywa również filmiki od całkiem niedawna. To, co mi się w Kornelii podoba, to to, że to jest taka dziewczyna z sąsiedztwa, że jak odpalasz filmik, to czujesz, jakbyś przyszła do przyjaciółki, siedzicie sobie na herbatce i gadacie o pierdołach, jak to kobiety mają w zwyczaju. Bije od niej niesamowite ciepło, jest naprawdę bardzo pozytywna i przede wszystkim piękna. Nie mogę się na nią napatrzeć, naprawdę śliczna, śliczna dziewczyna. Kolejny kanał to jest też długa nazwa, więc ja tak zerkam, bo wszystko mam z boku napisane, żebym niczego nie przeoczyła. Następny kanał to jest Food, Drugs and Cosmetics. To jest kanał dziewczyny, która po prostu tak jest pozytywna i tak nakręcona, że ja bardzo szybko mówię, ale to <laughs> na jakiej prędkości ona nawija, to jest niewyobrażalne. Strasznie lubię do niej zajrzeć, żeby właśnie naładować się taką pozytywną energią. Dodatkowo też studiuję kosmetologię, więc często dowiaduję się od jej kanału różnych ciekawych rzeczy. Jak chociażby tego ostatnio takim filmikiem, który bardzo zwrócił moją uwagę, było to, co niby wiedziałam, ale jednak czasami też fajnie jest tak, jak ktoś nam otworzy oczy, o tym, jak firmy kosmetyczne troszeczkę nas tutaj oszukują i robią w bambuko, tak więc polecam Wam również ten kanał. Kolejny kanał, który jest kanał Karoliny, czyli Grze X3. Karolina jest po prostu niesamowicie utalentowana. Na pewno takie blogerki od dłuższego czasu już blogujące Karolinę dobrze znają, ponieważ Karoliny makijaże po prostu zwalają z nóg. Przede wszystkim jest niesamowicie piękna. No i od jakiegoś czasu również nagrywa filmiki.
które ja bardzo lubię oglądać. Moim takim hitem i faworytem jest filmik, w którym chłopak Karoliny Grzesiek malował ją i zrobił tak profesjonalną kreskę na oku, że po prostu ja się tak nie potrafię umalować, jak on ją umalował. No, to było dla mnie niesamowite, przy tym mnóstwo śmiechu, naprawdę serdecznie Wam polecam kanał Karoliny. Kolejny kanał to jest też taki dosyć młody kanał, dziewczyny też stosunkowo młodej. Kanał nazywa się Jushes, o ile dobrze czytam. No oczywiście wszystko będziecie mieć na dole i też teraz powinniście mieć takie migawki z tych kanałów, powiedzmy takie print screeny. To jest też dziewczyna, która ma taki bardzo fajny styl, przez to, że właśnie, może nie przez to, że jest młoda, ale ogólnie jest takim właśnie dla mnie powiewem młodości i świeżości. Bardzo robi fajne filmiki, bardzo mi się przede wszystkim podobają te z cyklu Stroje Dnia, które nagrywa chyba ze swoją koleżanką, są nagrywane w taki fajny sposób. Dla mnie naprawdę bardzo miły dla oka, opatrzony taką dosyć interesującą, nieszablonową muzyką. Naprawdę coś godnego uwagi i również Wam go polecam. No i na koniec taka wisienka na torcie, którą zapewne sporo już z Was zna, ale po prostu nie byłabym sobą, gdybym nie wspomniałam. To jest Ewa, czyli Red Lipstick Monster, której filmiki ostatnio pochłaniają mnie bez reszty. Ja Ewę uwielbiam i gdyby nie to, że mieszkamy tak daleko, to już bym miała przekute ucho, tak jak ma panna Joanna, ponieważ strasznie mi się to podobało i do tej pory myślę cały czas, czy nie przebić sobie tego miejsca i bardzo bym chciała, ale to tylko może zrobić Ewa. Ja już teraz wiem, że do nikogo innego bym się nie oddała, tak więc dopóki nie będę miała okazji spotkać Ewy, to nie przebiję sobie tego ucha, o. No i dobrze, to by było wszystko, jeżeli chodzi o ten filmik. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał, taki troszeczkę inny i że też kanały, które Wam tutaj polecę, Wam się spodobają i na oglądaniu filmików tworzonych przez dziewczyny spędzicie miło czas. A dzisiaj dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia kolejnym razem. Buziaki, pa pa!